Simon Savoie wystawił bankiet za ponad sto tysięcy, a w pracy przerobił dystrybutor z wodą na płatny. No, szkoda, że nie jest taki dla pracowników, na przykład dla młodego. O właśnie, mi się to nie klei. A w ogóle słyszałeś, co ostatnio zrobił z młodym? Kazał mu zrobić siedemnaście kaw, bo żadna nie była jak z Francji. Wydzierał się na niego, a na koniec kazał mu za to wszystko zapłacić. No, szkoda, że oszczędza na swoich, żeby być hojnym dla obcych.
O! Kogo moje oczy widzą? To pan Dick we własnej osobie. Dzień dobry, dzień dobry. Zapraszam, panie Dick.
Dick to jest pan Simon Savoie, odpowiedzialny za ten fantastyczny bankiet. No siema!
No tak, chyba podoba się panu mój bankiet. Wydałem na niego sporą sumkę.
Hej, to przy butonierce to skrót od skąpy skurwiel?
Bynajmniej. To od mojego imienia i nazwiska.
Dick tylko żartował, wcale nie chciał być złośliwy.
Rozumiem.
Tak, tak, piękna butonierka, czy mogę zobaczyć?
Naturalnie. Proszę. Jest wykonana z jedwabiu oraz kaszmiru. Ręcznie wytwarzana w centrum.
Tak, tak! Średnio tu, idę poszukać jakiejś dupy. O, ta w czerwonym jest ciekawa. Miło było poznać inne te formalności. Co za gość. No, szkoda, że go nie znamy. A kto to w ogóle jest?